Dobra, dzisiaj odcinek specjalny, bo w Hiszpanii jest fiesta Trzech Króli. Tak to wygląda. Rzucają konfeti, gdzie są schowane cukierki. Poszczególne, to tak jak na paradzie, poszczególne szkoły, instytucje, postacie z bajek się pojawiają. To jest ta główna ulica Gabriela Miro w Calpe. No i są, mam dużo za, za koszulą konfeti. Tak to wygląda. Tak o. Więc tutaj w Hiszpanii jest święto Trzech Króli. Dzisiaj jest piątek, jutro jest święto Trzech Króli, wszystko będzie pozamykane. Cały aparat mam w tym konfeti. Mnóstwo ludzi. A Calpe ma dwadzieścia tysięcy mieszkańców około. Ale jest o wiele więcej. Szczególnie w wakacje. Muzyka, jest prawdziwa fiesta, a Hiszpanie się lubią i potrafią bawić. No i tak to wygląda. A tutaj widać, jak sypie tym konfeti. Z... No i tam są ukryte w tym konfeti jakieś cukierki, batony i inne rzeczy. Myślałem, że pasterze, bardziej owieczki, ale tutaj mamy gęsi.